Dzień dobry, nazywam się Janaszek Karol i przedstawię Państwu część socjalną aplikacji E D P S. Głównym widokiem aplikacji jest jej dashboard dostępny po kliknięciu ikony aplikacji. Znajdują się na niej najpotrzebniejsze rzeczy, takie jak ostatnio przeglądani mieszkańcy, aby móc szybko wrócić do mieszkańca, na którym się ostatnio pracowało. Mamy również panel wiadomości. Są to wiadomości, które wysyłamy do Państwa w celu poinformowania na przykład o najnowszej aktualizacji lub jeżeli wydarzą się jakieś inne ważne sprawy, zostaną Państwo w tym panelu powiadomieni o nich. Pod spodem znajduje się historia działań w aplikacji. Oprócz tego mamy też zakładkę płatności. Związana jest ona z częścią depozytową i pokazuje informacje o zbliżających się terminach wpłat lub wypłat na rzecz konkretnego mieszkańca. Przejdźmy teraz do widoku listy mieszkańców. Mieszkańców dzielimy na aktualnych, tych zarejestrowanych jako oczekujących na pobyt w naszym domu oraz na osoby zarchiwizowane. W widoku mieszkańców aktualnych mamy dwie zakładki. Mieszkańcy aktualnie znajdujący się w naszym D P S-ie oraz mieszkańcy, którzy się niedawno w nim znajdowali, ale nie są jeszcze w pełni rozliczeni. Kiedy mamy tabelę mieszkańców, każdego z nich możemy indywidualnie podejrzeć. Wybierzmy sobie teraz pana Teodora Kołodzieja. W podglądzie konkretnego mieszkańca mamy wyszczególnione menu boczne mieszkańca oraz, e, kilka paneli również z dostępem do szybkich danych na temat tego mieszkańca. W panelu głównym widzimy jego dane osobowe oraz informacje na jego temat. W panelu ostatniej aktywności widzimy informacje, co było zmieniane u konkretnego mieszkańca w ostatnim czasie. Mamy też tabelę, która w tej chwili nie wyświetla żadnych danych, ponieważ nie ma wprowadzonych do programu żadnych odwiedzin. Kolejna część jest związana również z działem depozytowym i jest to stan rozliczenia mieszkańca w aktualnym miesiącu. Przedostatnia zakładka wskazuje nam na rodzinę oraz osoby, które są powiązane z danym mieszkańcem, takie jak opiekun prawny. Ostatnia zakładka jest to kalendarz zajęć dla konkretnego mieszkańca. Dział socjalny możemy podzielić na takie podkategorie. Mamy tutaj jego dane osobowe oraz możliwość edycji tych danych. Dodatkowo mamy informację o rodzinie tego mieszkańca. Możemy tą rodzinę odpowiednio uzupełnić.
I możemy do tej rodziny przypisać zarówno osoby znajdujące się w D P S-ie, jak i osoby znajdujące się poza tym D P S-em. W zakładce decyzje możemy uzupełnić wszelkiego rodzaju decyzje dotyczące tego mieszkańca, takie jak decyzje umieszczające czy decyzje o odpłatności. W orzeczeniach również wprowadzamy dane dotyczące odpowiednich orzeczeń wydanych dla danego mieszkańca. Możemy również prowadzić rejestr spraw sądowych dotyczących mieszkańca. Możemy prowadzić jego dzienniki zajęć, o których wspomnę w innej części tego nagrania. Możemy wprowadzić też plan wsparcia, różnego rodzaju terapie zajęciowe. Możemy też zapisywać w programie informacje o tym, jakie przedmioty prywatne ma ze sobą nasz mieszkaniec, wprowadzając tak zwaną kartotekę wyposażenia. Program pozwala również przechowywać wszelkiego rodzaju pliki i przypisywać je do konkretnego mieszkańca. W tym przypadku, gdybyśmy chcieli wprowadzić jakiś skan, na przykład paragonu za zakupy, który był wykonany dla konkretnego mieszkańca, możemy tutaj taki plik zaimportować. Wybieramy nazwę pliku, przypisujemy mu etykietę oraz wybieramy, jaki to jest konkretnie plik i zatwierdzamy. Do każdego mieszkańca możemy też dopisywać indywidualne notatki. No i w ostatnim elementem są wywiady. Chodzi tu dokładnie o część czwartą wywiadu. Do części socjalnej wliczają się też rejestry i każdy rejestr składa się praktycznie z bardzo podobnych zbiorów danych. W tym przypadku na próbę mogę pokazać Państwu rejestr dotyczący nieobecności mieszkańca. Nieobecność jest o tyle specyficzna, że oprócz samej informacji o tym, że taka nieobecność miała miejsce, możemy jeszcze taką nieobecność rozliczyć, czyli to już z działu depozytowego zwrócić odpowiednią część pieniędzy za nieobecność w D P S-ie. Oprócz tego jeszcze program nam podpowiada, ile wykorzystanych dni w danym roku ma mieszkaniec, aby mu zwrócić za tą nieobecność odpowiednie pieniądze. Program też taką informację w sobie zawiera i podpowiada, ile zostało już dni rozliczonych. Jeżeli chcemy przygotować jakieś zestawienie z dowolnej tabeli w tym naszym programie, możemy to zrobić w bardzo prosty sposób, ponieważ zdecydowaną większość tabel raportujemy tak, że wyświetlamy sobie dane, które nas interesują. W tym przypadku chcę wyświetlić wszystkie nieobecności. I te dane możemy w prosty sposób przyciskiem eksport wyeksportować zarówno do P D F-a, jak i do Excela lub do pliku C S V. Gdy klikniemy na przykład P D F, plik ten zostanie pobrany i ten plik możemy sobie wyświetlić. On się automatycznie zapisuje na dysku.
Co jest ważne, część menu mieszkańca jest to wydzielona część globalnego menu. Dla przykładu pokażę, jak wygląda rejestr nieobecności w głównym panelu menu. Możemy sobie wybrać mieszkańcy, rejestry oraz nieobecności. Jak zauważymy, w tym miejscu mamy wprowadzone nieobecności dla wszystkich mieszkańców w D P S-ie. W poprzednim miejscu były to tylko i wyłącznie nieobecności pana Teodora. Na takiej zasadzie właśnie działa menu główne i menu boczne. Czyli menu główne dotyczy całego D P S-u, a menu boczne dotyczy tylko poszczególnego wybranego mieszkańca. Jeżeli chcemy szybko wrócić do podglądu naszego mieszkańca, możemy to zrobić na dwa sposoby. Tak jak Państwu pokazałem na początku, przejść do menu głównego klikając na ikonkę programu i wybrać mieszkańca ostatnio przeglądanego Teodor Kołodziej. Lub też, będąc w tym miejscu, którym poprzednio, wybrać ikonkę lupki i przeszukać sobie nasz program pod konkretną rzecz, która nas interesuje. W tym przypadku chcemy znaleźć pana Teodora. W związku z czym wpisując taką informację wyświetlą nam się podpowiadane rzeczy z programu dotyczące frazy Teodor. Czy to będzie sam mieszkaniec Teodor, czy to będzie ktokolwiek inny w programie, kto jest powiązany z panem Teodorem. Tutaj możemy sobie dowolną rzecz wybrać. Wybieramy sobie w tym przypadku pana Teodora i mamy również jego podgląd główny dla menu mieszkańca. Ostatnią z ważnych elementów programu do zaprezentowania przybliżę Państwu działanie indywidualnego planu wsparcia mieszkańca oraz terapii zajęciowych. Plan wsparcia może być stworzony na podstawie katalogu usług, który mamy w programie. Jeżeli ten katalog zdefiniowaliśmy, możemy te usługi sobie odpowiednio przeciągnąć do naszego planu wsparcia i każdą z osób, dla których tworzymy plan wsparcia, zdefiniować podkatalog bazujący na katalogu usług. Oprócz tego możemy zdefiniować cele, które nasz mieszkaniec ma osiągnąć przez określony czas, kiedy prowadzimy jego plan wsparcia. Dla mieszkańca Teodora Kołodziej został wymyślony w celach testowych plan wsparcia, który definiuje, że w przeciągu jednego tygodnia od tej daty do tej daty ma ten mieszkaniec mieć zwiększoną ruchliwość kończyn dolnych i praca nad tym celem to jest jedna godzina w tygodniu, a nad celem integracja społeczna są to dwie godziny w tygodniu. Do raportowania tego i do weryfikacji wykorzystujemy tak zwane dzienniki zajęć. Przejdźmy sobie teraz do dzienników zajęć. Mamy taki dziennik, który nazywamy Gra w piłkę. Taki dziennik tworzymy w prosty sposób, czyli tworzymy jego nazwę, definiujemy od kiedy do kiedy takie zajęcia są prowadzone. Możemy wprowadzić opcjonalny opis i dodać informację, jacy mieszkańcy uczestniczą na dane zajęcia i którzy prowadzący takie zajęcia mogą prowadzić. Kiedy mamy już taki dziennik zajęć, Mamy też podgląd konkretnego dziennika z listą zajęć przypisanych do właśnie tego dziennika. Każde z tych zajęć jest to konkretny punkt w kalendarzu, który ma się odbyć albo już się odbył. Mamy dwa widoki, albo widok tabeli, albo widok kalendarza. Jak widzimy, zaplanowany jest w tym dzienniku zajęć mecz dzisiaj od piętnastej do siedemnastej i możemy sobie w takim kalendarzu dosyć szybko oznaczyć, czy taki mecz się odbył, czy się nie odbył i kto na nim uczęszczał. Załóżmy, że na ten mecz nie przyszły dwie osoby. Możemy więc zrealizować taki mecz klikając realizuj z edycją i wskazać, że o ile pan Teodor był obecny, to pan Nikodem był nieobecny oraz pani Henryka też była nieobecna. Wtedy mamy dane wydarzenie. Czy to będzie mecz, czy jakaś rehabilitacja, czy będzie wyjazd jakiś integracyjny. Mamy oznaczone jako zrealizowane i jeżeli takie wydarzenie realizuje jakiś cel, to ten cel zostaje automatycznie zapisany do osób, które na tym wydarzeniu były. Z uwagi, że ten mecz, który przed chwilą oznaczyliśmy, był przypisany do celu integracja społeczna, to wchodząc na podgląd konkretnego mieszkańca, widzimy, że dzisiejszy mecz został zrealizowany oraz że dwie godziny celu integracja społeczna w tym tygodniu zostały również zrealizowane. Widzimy też, że jest jeszcze zwiększenie ruchliwości kończyn dolnych, które są zaplanowane na godzinę i pięć minut, ponieważ akurat zadanie bieganie tyle trwa, ale nie zostało jeszcze zrealizowane, ponieważ będzie dopiero w środę i gdy w środę pan Teodor się zjawi na tych zajęciach, będziemy mogli uzupełnić, że cel został zrealizowany albo na celu był nieobecny. To na razie tyle, co mam Państwu do zaprezentowania z takich głównych funkcji modułu socjalnego programu E D P S. Dziękuję i do usłyszenia.